Proszę.
Było bardzo fajnie, interesująco, bardzo mnie zainteresował ten wykład.
Tak, a ty jesteś z jakiej szkoły?
Z Przemętu.
Z Przemętu. A wy? Proszę, podzielcie się.
Uważam, że wykład był niesamowity, bo sam w sobie temat od razu wiedziałam, że będzie bardzo interesujący. Więc tak naprawdę bardzo zaskoczyłam się, jak dokładnie można było to wszystko opisać.
Yy, Słuchaj, a w ogóle słyszałaś o Mielżyńskim?
Słyszałam wcześniej coś na ten temat, ale nie były to aż tak dokładne informacje, jak mogłam, jak mogłam usłyszeć teraz.
Bardzo proszę.
Moim zdaniem y, super. Super organizacja, bardzo fajna i fajnie się spędza czas, słuchając takich y, rzeczy.
Interesujesz się historią, tak?
Tak.